filer na plaży i udowodnię ci że cię kocham naprawdę filer i yo me seguro de mostrarte que te amo Proszę kopię. Przyprowadzić tego nauczyciela? Tak. Robi się. Pani mecenas chce pana widzieć. Dzięki. Jesteś prawniczką? A ty nauczycielem? Oddaję go w dobre ręce. Tylko nikomu nie mów, a już na pewno nie gastonowi. Jasne. Puść go. Dobra. Spokojnie. Co zostanie między nami. Nie zostawię go i nie zamocz. Jak coś się stanie, daj mi znać. Nie martw się. Idź spać. Dobra. Dobranoc. Położę się. Moja lemoniada. Kiedy ostatnio się widzieliśmy? Wypiękniałaś. Dziękuję. Też dobrze wyglądasz. Dzięki. Graliśmy w tenisa w klubie. Gdy zwyciężałem, robiłaś mi awanturę. Nieprawda. Ograłam cię wiele razy. Gdybyś nie wyjechał do Europy, rozegralibyśmy nie jeden turniej. Co za czasy? Byliśmy prawie dziećmi. Tak. Opowiedz mi o sobie, co stało się z tajemniczą dziewczyną, którą poznałeś w górze. Szalałeś za nią. Spotkałeś się znowu? Tak. I wyszło mi to bokiem. Dlaczego? Mamy córkę. Jestem ojcem pięknej dziewczyny o wielkim sercu. Świetnie. Pewnie się nie rozstajecie. Dowiedziała się niedawno, że jestem jej ojcem. I źle to przyjęła. Nienawidzi mnie. Szkoda. Boli cię. Chcesz iść do lekarza? Najbardziej martwią mnie chłopaki w areszcie. Czy da się coś zrobić? Zakonnice oskarżyły ich o próbę gwałtu. To nieporozumienie. Dzieciaki bywają zbuntowane i impulsywne, ale nie są przestępcami. Proszę, pomóż im. Nie da się? Wyciągnijcie mnie. Najpierw głowa. Wyłaś. Zabije je. Co się stało? Zginął marnie. Usiądź. Zabijecie Celina. Łapy przy sobie. Naprawdę przegięłaś. Nie wcinaj się w cudze sprawy. Możemy wyrwać sobie włosy. Zobaczymy, która ma więcej. Nie tknę cię, bo się brzydzę. Jesteś paskudną grubaską. Znam swoją wartość. Zresztą dziś ktoś wyznał mi miłość. Chyba ślepiec gustujący w słoninie. Dobrze go znasz. Przyjechał do mnie z Mexico City i prawił komplementy. Jak ma na imię? Nie pamiętam. Max? Oczywiście. Co? Dokładnie tak. O nie. Max nie mógł mi tego zrobić. Wyprowadźcie mnie, zaraz zemdleję. Czemu mnie to spotyka? Ratuj swoją przyjaciółkę, bo dostanie zawału. Mam klaustrofobię. Dam ci coś i zaraz poczujesz się lepiej. Nie zostawię cię w tym stanie. Pomóż jej jak należy. Oddychaj, to ci pomoże. Zabije cię. Celino, idź już, proszę. Ona nie jest tego warta. Zapłacisz mi za to. Uderz mnie. Nie, proszę wyjść. Celino, wychodzimy. Luchan, nie. Żegnaj, żmiot. Chodźmy. Usiądź. Widziałaś, co zrobiłam? Chyba jestem chora. Byłaś super. Nie wiem, jak się na to zdobyłam. Boję się, bo sol wyrwie mi włosy. Dzięki za wszystko. Nie ma za co. To dzięki Tobie spaliłyśmy nasze lęki. Bardzo Ci dziękuję. Czemu Vico jeszcze nie wróciła? Nie spotkała się jej na imprezie? Tak, w barze. Ale potem wyszła z Roko. Z Roko? Ładne rzeczy. Przestań, nie mów tak o mojej przyjaciółce. Wyobraź sobie. Wyobrażam. Nigdy nie sądziłam, że zrobisz mi taką niespodziankę. Kolacja, świece coś pięknego. Zasługujesz na dużo więcej. Przysięgam. Mama porzuciła mnie, nie zastanawiając się, czy będę sama. Wiesz, co się stało z moim tatą. I dlatego czasami myślę, że nikt mnie nie kocha. Nie zaznałam uczucia nawet w rodzinie. Nie myśl o tym. Wszystko się ułoży. Wszystko zawdzięczam Tobie. Nie tylko to, co zrobiłeś dla mojego ojca, ale i ten wyjazd. Czemu? Czuję się szczęśliwa, spokojna i bezpieczna. Nigdy nie zapomnę tych dni. Co robisz? Przygotowuję się. Chyba masz gumkę. Przyprowadziłem Cię tutaj, bo chciałem z tobą być. Ale nic więcej. Nie wspominałem o seksie. Skąd ten pomysł? Sądziłam, że powinnam Ci podziękować za wszystko, co dla mnie zrobiłeś. Nie musisz się za wszystko rewanżować.